Bu, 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 bu. Chodź. Witamy, witamy Was serdecznie. <laughs> Jest coś widać? Na pewno. Jest super. Chodź, Sonia, bierz swojego kamyka. No. No. Dziękujemy za prawie 190 obserwacji na YouTube i za 145 na TikToku. Zależy, gdzie nas oglądacie. Czy na YouTubie, czy na TikToku. <laughs> Co nie, Sonia? <laughs> Dawaj kamyka. <clears throat> Chodź. No, jeszcze coś tam widać. <laughs> Ale dzienniku. Żmieszka się, żmieszka się. Dawaj, Soniucha, to Soniucha. To jest taka, taka, taka dziewucha. Co nie? <laughs> Bu, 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 bu. Sonia, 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 Sonia. Sonia tutaj, Sonia tutaj. O, lampa świeci. Na działce. O. <laughs> Jak pięknie. <laughs> Ja. Ci, ci. Jak pięknie, Sonia, to pięknie. Dawaj to. <laughs> Aż ci rzucę. Chwila. <clears throat> Co nie? Co nie? Takiego pichorka kochanego? Zawsze pokazać warto. Dawaj to, już. No daj, rzucę ci. Rzucę ci, dawaj, już. Już. Czy nie? <laughs> Tu, Soniucha. Soniucha. Dawaj. <laughs> Daj go. O, ciekawe, czy znajdzie. Buchu. <laughs> Buszek. Mój name Buszek, Buszka. Buszkowata. <laughs> Moja buszka mała. Piękna, kochana. Fajnie. <laughs> Mhm. Trzeba się cieszyć życiem. To niech tu gdzieś poleciał. Ale nie wiem gdzie. <laughs> No. Jeśli możecie, zostawcie nam obserwację i tak dalej. To do miłego. Jak to mówię? Do zobaczenia to takie oklepane, ale do miłego jest no, nice.